Gdy Monika mówi, że spływamy, to faktycznie tak jest, nie w przenośni, ale zupełnie dosłownie przedstawiamy Państwu rzekę Poprad, czyli podobno najcieplejszą górską rzekę w całej Polsce. Przedstawiamy Państwu również pana Janusza, podobno chodzącą encyklopedię tego miejsca.
Serdecznie.
Panie Januszu, zacznijmy od tego, skąd wypływa i dokąd wpływa Poprad.
<laughs>
Poprad wypływa ze słowackich Tatr wysokich. Ma swoje źródła na wysokości powyżej dwóch tysięcy metrów. I co ciekawe, wypływa początkowo na południe, to by sugerowało, że będzie należał do zlewni Morza Czarnego. Wpada do Polski na setnym kilometrze, więc jest w zlewni Bałtyku.
Na setnym kilometrze, bo tych kilometrów łącznie jest około...
Na setnym stu sześćdziesięciu pięciu, gdzie wpada w Starym Sączu do Dunajca, jest największym dopływem Dunajca.
Okej, przygotowujemy się do rejsu?
Tak, ale przyszło mi do głowy takie porównanie. Zmienna jak kobieta, ale też chyba gorąca rzeka, prawda? Ja pójdę sprawdzić, bo mi tylko Przemek mówił.
<laughs>
A, gorąca, gorąca rzeka.
Faktycznie. No dobra, słuchajcie, kamizelki na grzbiet.
No dobrze, płyniemy.
Zapraszamy, tak. Proponuję, żebyście usiedli na bokach.
Gramolimy się, tak?
Każdy ze swojej strony, prawej i lewej.
Po co ci to GoPro, powiedz?
Oj, musimy odbić.
No właśnie po to, żeby cię sfotografować i zrobić ci film, jak płyniesz. A fauna i flora jakaś tutaj pod wodą yy, żyjąca jest?
Jest, owszem. Jest tutaj dużo ryby, w szczególności ryby białej. Duma Popradu to jest głowacica, wymiar ochronny, kto nie wie, siedemdziesiąt centymetrów, a więc duży drapieżnik.
A, no tak. Odpychamy się. Przekonałam się, że Muszyna to kiedyś było państwo.
Niemal cztery wieki, to było rzeczywiście państwo muszyńskie.
Ja o tym jeszcze nie wiem.
Posiadało własny sąd, biło własną monetę, posiadało własne siły zbrojne. Właścicielami byli biskupi krakowscy.
I y, ślady tej przeszłości można tutaj zobaczyć wszędzie.
Ja to już widziałam i teraz tobie i państwu to pokażę.
Ja nie wiosłuję. <laughs> A co? <laughs> Ja tutaj muszę zrobić bardzo profesjonalne ujęcia spod wody.
O co chodzi z tym państwem muszyńskim?
No w zasadzie od czasu, kiedy Muszyna powstała, należała zawsze do biskupów krakowskich, e, którzy nadali Muszynie i okolicznym miejscowościom, które należały do tego dominium krakowskiego, mnóstwo różnego rodzaju uprawnień. Była tu policja.
Ale były granice państwa, ono było wyznaczone?
No tak, tak, tak. One były wyznaczone, należało do Tutaj Tylicz jako miasto, należała Muszyna jako miasto i należało do tego kilkadziesiąt wsi. To było miasto pogranicza, czyli trzeba pamiętać też, że grasowały tu bandy zbójników, były częste najazdy sąsiadów, więc trzeba było bronić tą granicę, no i bronić oczywiście to państwo muszyńskie, które tak określamy. Więzienie tutaj było, była oczywiście sala tortur, e, odbywały się procesy, procesy właśnie mroczne, bo procesy również zbójników, czarownic, to ostatni proces czarownic aż z tysiąc siedemset sześćdziesiątego trzeciego roku, czyli stosunkowo jeszcze niedawno możemy powiedzieć, bo za chwilę został wprowadzony ten zakaz organizowania właśnie tychże procesów czarownic.
A Jan Kochanowski co ma wspólnego z Muszyną?
Jan Kochanowski przyjeżdżał tutaj, tutaj nawet powstała fraszka o staroście na Muszynie i o winie, właśnie które było przywożone tutaj przeważnie z Węgier.
Co jeszcze powinnam zobaczyć?
Trzeba zobaczyć ogrody biblijne.
Pomysł narodził się w głowie naszego księdza proboszcza. Ogrody zostały otwarte w dwa tysiące piętnastym roku i ich ideą jest to, aby przybliżyć nam w taki plastyczny, obrazowy sposób, dla nas przystępny, pobudzający naszą wyobraźnię, nasze zmysły, treści zawarte w Piśmie Świętym, a także geografię i kulturę rolniczą Ziemi Świętej. Ogrody biblijne to też takie miejsce, które chcielibyśmy, żeby każdy się czuł bezpiecznie, żeby nikt nie czuł się do niczego zmuszony, ale każdy właśnie wiedział, że tu może znaleźć to, co jest najpiękniejsze w naszej wierze. Może sobie przypomnieć, że właśnie Pan Bóg jest kocha i zawsze na nas czeka z otwartymi ramionami.
Ogrody biblijne widziałam, ale nie chciałam wszystkiego zwiedzać sama, więc jesteśmy. Jak Ci się podoba?
Fantastycznie. Cieszę się, że cokolwiek dla mnie zostawiłaś, ale wiesz, drzewa, ptaki, zieleń, no w wielu miejscach są takie atrakcje.
Ale to jest miejsce wyjątkowe i na dodatek, proszę Państwa, zdarzają się tutaj także niesamowite historie. Byliśmy niemalże świadkami takiego wydarzenia.
Historia bardzo ciekawa, gdyż rano pracownicy wyprowadzili zwierzęta, prawda, na wybieg, no i zajęli się swoimi sprawami. Po czym do pracujących, prawda, w pobliżu pracowników gminnych podeszły dwie panie, matka z córką, i powiedziały, że właśnie wam się rodzi mała alpaka. No i wtedy wszyscy, prawda, się zeszliśmy, no i euforia, że, że to się stało bezpiecznie, nie było komplikacji, bo przecież nie było też weterynarza od razu, co poczyniliśmy zaraz, prawda, starania, żeby przyjechał jak najszybciej i sprawdził.
Teraz karmelek już jest większy, cieszy oko turystów. Mam dla Ciebie kolejną niespodziankę. Spotkanie z kobietą, która o tym miejscu wie wszystko. Baba z gór.
Cześć, cześć Monika, dzień
Cześć, witaj.
Cześć.
dobry. Dzień dobry.
Dlaczego z gór, to ja doskonale rozumiem, ale dlaczego młoda kobieta mówi o sobie baba, to tego nie wiem.
Dlatego, że ja jestem babą z gór. Jestem rodzinna, jestem bardzo relacyjna i uwielbiam opowiadać o jedzeniu.
Ha, cudownie, ja też.
Ale opowiedz Przemkowi o tych ogrodach, bo ja już trochę wiem, a on jeszcze nie.
Ogrody tematyczne w Muszynie to jest pomysł, który zrodził się dzięki temu, że Muszyna nie przeszła gwałtownego okresu rozwoju i rozbudowy w czasach socjalistycznych i w czasach przełomu.
<laughs> Czyli tak zwanej betonozy nie przeszła.
Dzięki temu, że nie przeszła betonozy, doczekaliśmy się tematu spacerowego. Jest pięć stref tematycznych, tak jak pięć podstawowych zmysłów człowieka. A więc wieża widokowa, która em, rozbudza nasz zmysł wzroku. E, fantastycznie pachniący ogród zapachowy, ogród dźwiękowy, szemrzący strumyk oraz rośliny tak posadzone, które gdy wiatr wieje, e, słychać. W ogrodzie dotykowym króluje Afrodyta, e, grecka bogini miłości. No i ogród smakowy. Od kilku lat jest już tam sympatyczna kawiarnia, a więc ten zmysł smaku dodatkowo wzbogacany.
Smaki pozostały.
Baba z gór może mówić długo, ale pewnie nie wiesz, ma bardzo wiele pasji. Czy jesteś gotowy na nasze babskie spotkanie, które odbyłyśmy niedawno? Chcesz zobaczyć i Państwo?
Nie wiem, czy jestem gotów, ale sprawdźmy to.
Zapraszamy.
Hej, kukuczka kukala, hej, prawdu powidala. Hej, kukuczka kukala, hej, prawdu powidala. Hej, że ja tu ne budu, hej, dem sia wychowala.
To jest twoje ulubione miejsce, ale widzę też, założyłaś swoją ulubioną krywulkę. Powiedz, dlaczego ta łemkowska ozdoba?
Dlatego, że um, szykując się do, do, do opowiadania o regionie, w którym mieszkam, innym, którzy ten region poznawają i odkrywają, chciałam sama najpierw zastanowić się, czym jest unikatowe i czym się wyróżnia. Świątynie połemkowskie, czyli cerkwie obecnie używane przez obrządek rzymski, dają i utrzymują taką pamięć, że kiedyś licznie mieszkali tutaj Łemkowie.
Ale wiem też, że baba z gór ma inne pasje. Słyszałam o twojej pasji tropienia nietoperzy. Pokażesz mi?
Jasne, z wielką przyjemnością, tylko żeby to zrobić, zabieram Was w nowe miejsce.
No to chodźmy.
Hej, malary, malary, hej, maluj te mi skryniu.
To właśnie jest to miejsce, skąd jest przygotowany wylot z kolonii letniej rozrodczych Nietoperzy na żer. Pozwólcie przedstawić sobie Stefana, który został uszyty tak, że symbolizuje konkretny gatunek nietoperza, podkowca małego. Jego cechą charakterystyczną jest to, że ma pyszczek w kształcie podkowy i cały chowa się w swoich skrzydełkach. To są jego cechy gatunkowe. Natomiast dla nas dużo istotniejsze, że to jest zwierzątko, którego rozstaw skrzydeł, ciężar e, i wielkość jest zbliżona do naturalnego. A więc mm, historia o wielkich, olbrzymich e, nietoperzach jest prawdziwa pod warunkiem, że jesteśmy w Ameryce Południowej.
Wydaje dźwięki jakieś?
Słuchajcie, mój nietoperz, tak, Stefciu, mój konkretnie Stefciu wydaje taki sympatyczny dźwięk, natomiast nietoperze, czy wydają dźwięki? Do przemieszczania się to bardzo ważna informacja. Używają ultradźwięków, czyli częstotliwości od dwudziestu do stu dwudziestu kiloherców, po to, żeby móc wysłać falę, która gdy wraca, określa odległość i kształt przeszkody. Czy nietoperze są bezpieczne? One mają taką samą ilość wścieklizny jak każde inne dzikie zwierzę. Po prostu jest nieprzebadane, więc nawet chiropterolodzy, którzy na przykład zliczają je, którzy jakoś zajmują się ich pielęgnacją, po prostu zakładają rękawiczki. Tak? Ponieważ nie znamy, jakie choroby mają. I to jest najbezpieczniejsze.
Mogę ja spróbować?
Jasne.
Może ja je przywołam jakoś.
<laughs> Spróbujmy.
Stefan, tak?
Stefan.
Stefan, działaj, zawołaj kolegów.